Czy zdajesz sobie sprawę z tego, jak wysokie odszkodowanie ci się należy?
Bum! Wyleciałem w powietrze, leciałem kilkanaście metrów, uderzyłem w słup. Pamiętam tylko, że w szoku spojrzałem na swą nogę wygiętą w drugą stronę.
W ubiegłym roku w wypadkach drogowych w Polsce zginęły trzy tysiące dwieście dwie osoby, a czterdzieści dwa tysiące pięćset czterdzieści pięć zostało rannych. W tym czasie wniesiono do sądów ponad tysiąc spraw o odszkodowanie powypadkowe i za błędy medyczne.
Byłem policjantem w wydziale kryminalnym. Wracałem z pracy na motocyklu. Kobieta jadąca samochodem z naprzeciwka zawracała w niedozwolonym miejscu na jezdni i wjechała na przeciwległy pas.
Piotr doznał złamań otwartych, wieloodłamowych i ran tłuczonych naruszających czynności narządu ciała.
Trzy operacje. Przez rok nie mogłem się poruszać. Nie mówiąc o innych codziennych czynnościach, w których pomagała mi rodzina. Moje dzieci musiały patrzeć na niepełnosprawnego ojca.
Piotr doznał stałego uszczerbku na zdrowiu, został oszpecony. Jego przydatność w policji zmalała do zera. Ubezpieczyciel zaproponował ugodę oraz zadośćuczynienie w wysokości dwudziestu tysięcy złotych, które nie odpowiadało zakresie krzywdy, jakiej Piotr doznał.
Zażądałem stu tysięcy złotych. Z perspektywy doznanych krzywd proponowana kwota była po prostu śmieszna, a ubezpieczyciel twardo stał przy swoim.
Piotr przed wypadkiem na co dzień walczył z przestępczością na ulicach miasta. W zaistniałych okolicznościach po raz pierwszy w życiu czuł się kompletnie bezradny.
Już się trochę w życiu nawalczyłem. Ale teraz po tym wszystkim odnoszę głupie wrażenie, że stoczę bój z systemem, który niedawno sam reprezentowałem. Wiedziałem, że go nie wygram. Znalazłem prawomocnych.
Doświadczenie w sprawach odszkodowań powypadkowych i po błędach medycznych pozwala nam działać w sposób sprawny i skuteczny. Najpierw prowadzimy negocjacje z ubezpieczycielem, a w razie potrzeby kierujemy sprawę na drogę sądową. W Polsce kwoty odszkodowań są nadal bardzo niskie, a ofiary często nie są nawet świadome swoich praw. W przypadku Piotra odszkodowanie proponowane przez ubezpieczyciela było wyraźnie nieadekwatne do jego krzywdy. Nasze działania okazały się skuteczne i doprowadziły do uzyskania odszkodowania w kwocie stu tysięcy złotych. To jest pięciokrotności tego, co proponował ubezpieczyciel. Koszty prowadzenia sprawy wzięliśmy na siebie. Wypadki chodzą po ludziach. Nie pozwól, by zniszczyły twoje życie.